Hej, witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj, jak widzicie, dwuosobowy skład. Bez Rafała. Rafał niestety musiał zostać na firmie. Kupa spraw, kupa obowiązków. Bardzo dużo zamówień, bardzo dużo trzeba naprodukować tego wszystkiego. Kucyk, kucharz i patrzcie, co mamy tu.
Siema.
Jak mamy tyle sprzętu, to znaczy tylko jedno. Będzie nocka. Będzie nocka, będzie się działo. Mam nadzieję. Jesteśmy prawie już na miejscówce. Tam w ogóle mamy kolegę, który trzyma dla nas miejsce. Znajdujemy się na łowisku Żwirek. Jest to stowarzyszenie w miejscowości Międzyrzec Podlaski. Patrzcie, po jakich dołach. Audi ledwo co zipie, 3 razy obszurka spodem. Paliwo gubimy, ale byleby do miejscówki. Dobra, w końcu jesteśmy na miejscówce. Ciężko było się znaleźć, bo główna droga jest tam. To jest taka droga boczna, dojazdowa, doły straszne, Kasper trochę z 10 razy szornął spodem. Ale jesteśmy.
Delikatnie.
Ale jesteśmy. A więc powoli się rozstawiamy, jest godzina 20, troszeczkę nam uciekło czasu na dojazd tutaj, że znalezienie się. Ja swoje węteczki miałem łowić wcześniej na federka, teraz za późno jest, no i nastawiam się już tylko i wyłącznie jedną wędkę na grubo, na karpia z wywózki. Kasper mi wywiezie pontonem, podsypie troszeczkę pod zestawik, a druga wędeczka będzie na wątróbkę z rosówkami. Taką kanapeczkę zrobimy. Na federkę już nie ma czasu. Zobaczymy feder z rana. Na razie co, rozstawiamy się, rozpakowujemy, bo jest tego pełno i mnóstwo. Cały bagażnik zawalony, tylko dwie osoby. Jest tego. Ho, ho. Kolację czas odpalić jakąś, nie?
Żeliwo fajne. I tak, tutaj żarcie dla ryb, a tutaj dla nas. Troszeczkę tego jest, no ale cała noc przed nami, będziemy palić grilla. Są ogóreczki, ale to do wódeczki. Klimatyzacja, a jeszcze to dla rybek. Się sum na wątróbeczkę i wątróbkę i rasóweczki takie spod płotu. Cały pęczek tutaj jest ich trochę. Niam, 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 niam. Dobra, na pierwszy rzut lecą rasuwy. Takie spod płotu ukopane dzisiaj, świeżutkie. I to rzucam na suma. Druga wędka, zaraz będę ją uzbrajał, bo wędruję na karpia. To tak rozwieszam, nie na kotwiczkę, bo zapomniałem ze sobą wziąć haków. I jebs do wody. Myślę, że chyba daleko nie trzeba na tego szuma ładować. Dobra.
Pierwszy zestaw leci na zrywkę z kamieniem. Podczas brania kamień wypada i możemy bezpiecznie przyholować do brzegu.
To jest trochę lepiej, bo nie ma ciężarka, nie ma takiego.
Nie zatruwamy środowiska łowiem.
No też fajne, na przelocie. Nie masz tutaj na wcisk. Co tutaj zakładasz?
Na ten zestaw leci pomarańcza Sly Bites i z kulką szesnastką.
Slybaits. Aha, podbijesz kuleczką. Pomarańcz. To jest tonąca.
Tak, a nęcone będzie cytrusem, też pomarańcza.
A to masz jaki dip? Też pomarańcz. A, czy bardzo na słodko i wszystko o jednym smaku. A drugie?
Nęcone będzie cytrusem i miksem fafała owocowym.
Miks owocowy. Na drugą widzę przygotowane masz
Na drugą też leci zrywka, nęcone będzie z kisłym masłem i na haczyk też premium z kisłe masło.
kulas. Zestaw też na zrywkę robisz taki sam.
Tak, taki sam.
Aha, jest tam nawet kamyk przygotowany. No fajne, powiem ci. Ciekawe. Jakiś on sprasowany. Biegnę, bo sąsiad ma odjazd, stoi z nami, rozmawia, a tam pi, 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 mówię, chyba masz rybkę. I co, Dawidzie? Widzisz, musisz sobie kupić ten. Musisz sobie kupić koniecznie centralkę.
No.
Chcąc porozmawiać z koleżkami.
Wow.
Ci mówiłem, że będzie. Słyszę, jedzie, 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 jedzie.
No.
Może teraz się nie zepnie, co?
No, mam nadzieję.
Pamiętasz na co?
Pamiętam.
Co dałeś?
Ananas.
Dobra, holuj, tylko mów.
Ananas pomarańcza.
Ładnie wędka pracuje.
Na mały pelecik.
O, ty.
Tylko.
Czyżby jesiotr?
Nie wiem.
Spombowałeś tam, widzę, z leży.
Słucham? Tak.
Spombowałeś.
Tak.
Dobra, jak chcesz, pomogę ci z podbierakiem.
Dobra, dobra, fajnie.
Jak ty go masz z tej strony? Tu masz blisko w trzcinie.
No.
Ciekawe, co to będzie.
Kurwa!
Pech.
Ja pierdzielę.
No niestety, co zrobisz? Jaką masz żyłkę? Grubość?
30?
No to już z zapasem mocy. Był tutaj w trzcinie.
Ta, poszedł w cinę.
No.
Kurde.
No trudno.
Morda jeża.
Niestety urwało się przy samym brzegu. Musiał karp się zaplątać za trzcinki. No nie tym razem. A tutaj Dawid elegancko przyczepką pod same łowisko. Kierowca i alkohol pije, ale patrzy zero. Pora coś szamać, tylko jak się stoi przy wędkach, to nie przy grillu i się trochę skopciło. Ale podobno węgiel jest dobry na sraczkę, co?
No i w końcu ogarnąłem lustrzankę. Udało mi się zacząć nagrywać. Tutaj Eryk próbuje wywozić zestawy łódką. A, to na razie się bawi łódką. Tutaj moja wędka jedna z rzutu zarzucona. Zaraz będę może drugą wywoził,
Adam nie umie nagrywać.
a może drugą walnę z rzutu. O, Eryk się śmieje, że nie umiem nagrywać. I tak, mamy w miarę już tu wszystko porozkładane. Niektóre wędki w wodzie. Zobaczymy, czy co się będzie działo, co przyniesie noc.
Pokażę ci, jak się do odciny daje łódką.
No, patrzcie, Eryk pokaże wam, jak się daje do odciny łódką. O, piwko w ręku, elegancko.
Aha, jak przycumowała ładnie.
Elegante. Zestaw wywieziony już.
Nie, ja tylko na razie zobaczyłem, czy to nie plącze, wiesz, bo tu jest kiprowanie do tyłu i myślałem, że będzie mi zestaw plątało.
A, spoko. No to zobaczymy, jak próba wywożenia zestawu łódką.
No.
Jest pierwsza rybka. Aha, akurat do filmu wypadła, ale jest pierwsza rybka. Karaś. Dosyć szybko branie.
Ładny.
Ładny nawet. Co? Wypuszczamy.
No, wypuszczamy.
O, spokojnie odpłynął.
Poszedł do wody. I na co się tam skusił?
Kulka cytrus, 16.
Mega metoda wygląda tak. Zrobiona jest taka kanapka, jak to moja dziewczyna powiedziała, ombre. Method mix ślimak z zanętą wanilia. W środku jest dana kuleczka z 16 cytrus i to leci do wody. Wygląda ciekawie.
Ładnie się zapiął.
Ładnie zadolną zjadł ci, no.
Ta. Nie, nie, zjadł kulki. No to. Na razie.
No i patrz, jaki żywiak nie leszcza. Szedł, kurde. Idzie do ciebie, patrz. Patrz, patrz, patrz. <laughs> Ale ty jesteś głupi. <laughs> Oblał się śluzem. Dobra, poszedł. Są i większe.
W tym miejscu Grzesiek ma zestawy.
No. Spoko, nawet trochę jest większych tych rybek. Jaka głębokość?
5,5.
Dobra, one są na 3, 3, 3. Mniej więcej, między 3 a 4 metry w toni.
I Eryk teraz ma rybkę.
No, ładnie chodzi, powiem ci. Na pewno to nie będzie leszcz.
Na pewno nie będzie leszcz.
O, poszło w twoje wędki ostro.
No to kurde ciągnij, żebyś tu. Kijań trochę nie widać.
A może i będzie, wiesz? Chociaż nie wiem, bo to na karpiówce to już nie mam takiego doświadczenia z takimi lżejszymi rybami. Ciemno właśnie, nic nie widać ty bardzo.
No przy nagrywaniu jest słabo, ale tak ogólnie my coś tam w miarę widzimy, nie?
Karaś chyba, wiesz?
Karaś?
No, karaska. Ty, nawet fajny karaś, taki jak twój. O, zobacz.
A no identyczny praktycznie. Pewnie jeden rocznik.
O, jak fajnie ty, jak fajnie walczy.
Ale fajnie chodzą te karasie, nie?
No fajnie. Może na maciaszkę go.
Ty, a to nie jest karaś pełnołuski? Karp znaczy pełnołuski.
Nie, kara.
Ty, lekko większy nawet niż mój.
Ty, ale grubasek, zobacz jak.
Grubasek, nie?
No. Mamy takiego karasia, wziął właśnie na nowość, na dumbbellsa. Tego mojego. O, odhaczony już. Na bagnecie Adama. Bezpiecznie, może się rzucać śmiało. No taki powiem wam, z 1,5 kilo może mieć, z kilo.
Nie, 1,5 kilo nie ma, co ty.
Ale z kilo ma.
Pod kilo coś ma, no 80 deko może.
Zobacz, jaki zdrowiutki, ładny.
Ładny karasiek, no.
A, idziemy wypuszczać od razu.
Ja.
Buziaczek. O! Ładnie odpłynął, pięknie. No i niech rośnie większy.
U Eryka jest ładna ryba.
Ale na nowość.
Nie wiem, czy go widać, ale stoi w wodzie po kolana.
Na moją nowość. Ale przyświećcie w wędkę, zobacz jak się gniew karpiuwa. Na co? Na nowość dumbbellsa.
Na nowość dumbbellsa, tak.
Mojego. Chłopie, glaczka zgubiłem.
Erik!
Nie wiem, gdzie jest mój klapek.
Ale Eryk stoi w wodzie, ciągnie naprawdę ładną rybę.
Klapka zgubiłem.
Ogólnie to Eryk po raz drugi dzisiejszej nocy.
Jest klapek.
Macie klapka. Macie drugiego.
Tak. <laughs> Eryk stoi w wodzie, wyrzuca klapki, bo naprawdę stoi w wodzie po kolana, ma naprawdę ładną rybę. Po raz drugi dzisiejszej nocy.
O kurde, powiem wam. Ale ile?
Pierwszy raz...
Minuta po wywózce?
Tak, no pierwszy raz 10 minut temu miał zajebistą rolę i ryba zerwała mu przypon.
Ale teraz daliśmy z plecionki.
Teraz daliśmy przypon z plecionki, zrobiliśmy z Erykiem przypon z plecionki i dosłownie minuta po wywózce i ma zajebistą rybę.
Patrz, jak jedzie.
I naprawdę od 4-5 dobrych minut Eryk holuje rybę i nawet nie jest blisko brzegu.
O kurwa.
I już stoi chłop w wodzie, po kolana ile się dało wejść. No zobaczymy, co będzie, zaraz coś pokażemy, nie? Jak będzie bliżej brzegu.
Patrzcie.
Eryk ma takiego pięknego karpia.
Taki piękny.
Zaprezentuj.
Już prezentuję. Taki piękny karp wyciągnięty na mojego dumbbellsa, nowość. Niedługo trafi do mnie na sklep, na OLX-a oraz na fanpage'a. Pierwsza zasiadka piękna mury, druga zasiadka piękny karp. Oczywiście mój dumbbells. <laughs> Nowość, która pojawi się pewnie niedługo u mnie na sklepie. Taki piękny karpiszon. Śliczny jest, dał popalić. Pierwszy się zerwał, ponieważ miałem zły przypon. Drugi został wyholowany, bo jest przypon na plecionce. I jest pięknie. Zaraz go dowadniamy wodą i lecimy z tematem.
Jesteśmy w wodzie.
Kamila, też nagrywaj. Zobaczcie.
Eryk wypuszcza karpia.
Taki piękny karp, 5 kilo.
5 kilo, mniej więcej.
Na dumbbellsa, mojego nowość oczywiście. Wraca do wody buziaczek. Płyń, rośnij jeszcze większy i przynieś nie tylko mi frajdy. No dawaj, dawaj malutek. Się zmęczył.
Poszedł pięknie.
Poszedł. Sztos.
Godzina prawie trzecia.
Godzina trzecia, my w wodzie.
My w wodzie.
Sztos.
Wypuszczanie karpia. Jest elegancko. Łowca zadowolony.
Zajebiście, gościu!
Eryk tutaj w majtach przygotowuje się do wywózki drugiego zestawu.
Nie, do tego właśnie co karp wziął, nie?
A, tego co karp wziął, okej.
Ale zaraz i drugi muszę wywieźć, bo Adam mi zwinął jeden zestaw, właśnie dlatego, że karp jeździł jako szalały. Powiem wam tak, 5,5 kilo, a jeździła jak 20 na komercji. Adam jest świadkiem.
Tak, no dosłownie, ja myślałem, że to będzie ryba 10+ i od razu zdjąłem koszulkę z spodenki do wody po szyję, żeby pomóc dla Eryka wyholować tego karpia.
Ale zobacz, mówiłem ci, tutaj większość ryb bierze na delikatne właśnie dumbbellsy. Czy tam powiedzmy jakieś kuleczki, a na przykład jak weźmiesz kulki 16 czy powiedzmy 20, to już jest cisza, nie?
No ta.
Tak mi się głównie wydaje, nie? Tutaj większość ryb jest przyzwyczajona właśnie do mniejszych tych przynęt niż do takich mega dużych, jak powiedzmy 16 czy 20. Ja na przykład mam jedno rzucone na taki grubszy zestaw, czyli tam 12 plus podbita pop-upem, ósemko dumbbellsem i powiem wam, że nawet chyba jeden tylko pik miałem. A właśnie na tym zestawie miałem odjazd. Zaciąłem, zerwało mi zestaw, bo miałem na żyłce.
Ta, i to dosłownie urwało przypon, nie?
Ta, urwało przypon.
Ale miałeś rybę na wędce.
Dokładnie. I potem od razu wywózka była.
Minutę po wywózce.
Minutę po wywózce tylko słyszę rola z kołowrotka, od razu ciach, zacięcie. Rozkręciłem trochę kołowrotek, żeby było po prostu lżej. I powiem wam, że było naprawdę, no naprawdę było, kurde, fajna, fajna walka była z rybą.
No i ryba dawała.
Tak, jestem ogólnie zadowolony. Adam wszedł aż do wody, bo myślał, że to większa ryba, ale powiem wam, że nawet z takiego karpia jestem zadowolony, bo też woda nie jest łatwa. Dno jest zróżnicowane, są większe głębokości, mniejsze głębokości.
I tu akurat w tej zatoce po prawej stronie, po lewej stronie. Po lewej stronie mamy trzciny, po prawej stronie mamy patyki.
Dokładnie. No ale <laughs> jestem ogólnie zadowolony, tym bardziej, że to właśnie na nowy produkt mój. <laughs> No i tak.
I niełatwy zbiornik.
No mega ciężki, tym bardziej, że ma 45 hektarów wielkości.
Tak, no, 45 hektarów wielkości. Woda naprawdę zróżnicowana, głębokości są bardzo różne.
Ale zobacz, jak paruje teraz, bo woda jest ciepła, powietrze jest takie chłodniejsze, nie?
Nasza czwarta czy piąta nocka na tym czwarta.
Czwarta. No czwarta i patrz.
Dwa razy byliśmy po jednej nocce i raz na dwie nocki. To tak naprawdę pierwsza ryba powyżej kilograma. No dobra, trafiały się leszcze, karasie powyżej kilograma.
Nie, no powiem ci, że tam... Ale też złapałem jasia i na przykład bolenia ładnego, nie?
No dobra, no to pierwsza ryba powyżej 2 kilogramów.
Pierwsza ryba taka karpiowa, można powiedzieć.
Tak, no.
No. Ale też fajne amury mi się ostatnio tutaj trafiły.
No tak, no ale ryba, nie oszukując, fajna.
Fajna, no. Dobra, wywozimy.
Wywozimy, jak coś się jeszcze będzie fajnego działo, a mamy naprawdę nadzieję po tym karpiu, to coś będziemy pokazywać.
Witajcie z <clears throat> kolejnego dnia. Mamy ranek, godzina 5. Wątróbka nieruszona, były jakieś tam podskubywania, ale wszystko, co trafiło do wody, z powrotem ląduje na brzegu. I co, z rana leci taki zestawik. Nawilżony Method Mix, kuleczka wanilia, jeden czerwony. Ślemy to do wody z rzutu. W nocy były tylko pojedyncze skubnięcia. Później może zrobić jeszcze wywózkę.
Idę do sąsiada. Coś mu tam piknęło, właśnie rozmawialiśmy, całą noc nic nie było ani u niego, ani u nas. Teraz trochę porzucał z pombem i coś tam zaczyna się dziać. A sunął jak kurde dobry karp.
Chyba, ale to...
Daj, dać. Już jestem, tu pomogę. Oto ty tyle hałasu narobiłeś?
No nie? Takie małe gówno.
To twoje gówno, ty brudzisz ręce.
Nie, jasne, jasne. Dobra, dobra, opuść. Takie maleństwa, tyle hałasu, już myślałem, że...
No.
O, ty kurwa.
Padaj. Tam woda. O tam, tam, sio.
Śliskie skurwysyny.
Dzisiejsze śniadanko to takie resztki z wczorajszego grilla. No ale szkoda to wyrzucać, trzeba zjeść. Tam kucyk w kokonie. Śpi. Wędeczki cisza. Nic dosłownie. To jeszcze raz, bo tam to chyba się nie nagrało. Pospombujemy troszeczkę, trzeba kombinować. Mam tutaj miks owocowy z kulek rafiszowych. I tak, wanilia. Miks słodki owocowy, skisłe masło, cytrus, orzech tygrysi i pikantna kiełbacha. Zaraz to ląduje do wody. Sąsiad Dawid znowu z rybą. Wszystkie ryby dzisiaj wyłowi. Nie da nam połapać. Karpik?
Nie wiem.
Oj. Karpik. O, o.
No.
Siedzi. Jakim ładnym, Dawid. No dzisiaj dobre miejsce trafiłeś. Siedzisz od czwartku, tak, mamy niedzielę. Cały czas donęcasz, donęcasz, spombujesz.
Tak. I jedna kulka tylko.
No, na jeden smak. No, brawo, gratulacje. Wypuszczasz?
Dzięki.
Kacper tutaj mi kręci jakieś rigi, srigi. <laughs> Ja się na tym nie znam. Ja nie karpiarz. Jemu to sprytnie wychodzi. Jest czas na rybkach.
Coś tam uklei mi. To będzie jaki zwykły, czy jakoś to się nazywa?
Zwykły.
No zwykły, tak? Przyda się na większą rybkę. Rybki nie biorą, to trzeba siedzieć i jeść. Takie śniadanko, to już drugie. Ja wcześniej jadłem. Będziemy wpierdzielać i popijać. Kiełbasę z leszcza można kupić gdzieś tam w Mazurach chyba, tak? To mazurskie leszcze w słoiku, a my mamy kiełbasę z leszcza. Z komercji. Taka kanapeczka nad wodą, na świeżym powietrzu. Miam, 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 miam. A czemu, Kacper, akurat underkarpia używasz do przyponów?
Bo są bardzo dobre.
Mhm. Co to firma? Zawiodła, nie zawiodła?
Nie, jeszcze nie zawiodło.
No dobrze, fajnie. I to jest tak, 35, 25, a i 25. Dziesiątki. Dobra. No Kacper przypony nakręcił tego. Tu ma same ronirigi. A tu masz różne, tak?
Różne.
No. Nakręciłeś tego. Mam mniej włosów na głowie niż ty przyponów.
Rola. Na borówkę.
Akurat mam rybę
Na borówkę amerykańską.
na borówkę amerykańską.
No chłop se założył borówkę. Wczoraj jedliśmy borówki, dzisiaj sobie założył.
Dokładnie.
Ale ładna rola ogólnie. Już biorę.
Chyba leszczyk, wiesz?
Ale jak pojechał ty!
Ale taka rola była. Szkoda, że nie nagrałem. A akurat byłem 10 sekund od włączenia GoPro, bo miałem zestaw wyrzucać. Znaczy wyrzucać, wywozić. Zaraz zresztą zobaczycie. Dobra, dawaj, puść go, ja go tak o wyhaczę.
Co?
Tak o. Czekaj, oprę tu sobie. Ty, ale już nie jest brzydki. Ty, ja nagrywałem to jak na borówkę zaczepiałem? Nie.
Nic nie widać.
Teraz miałem rybę i na bardzo nietypową przynętę ogólnie. Bo na borówkę amerykańską, zwykłą borówkę, nie żadna kulka, naturalna przynęta. Na włosie po prostu była założona borówka amerykańska. Był fajny leszcz, który akurat jest nagrany z GoPro, więc mam nadzieję, że widzieliście.
Eryk tam pika wędkami. Wyciągnął fajnego karpia w nocy, więc też powinniście widzieć, bo jest coś tam nagrane. Rzucam teraz mega metodę na borówkę, a za chwilę drugi zestaw zobaczycie. Ogólnie to jest godzina bliżej 11, tak po 10:30, pewnie 10:45 czy coś takiego. Ostatni przerzut i będziemy się pewnie za godzinkę, półtorej zwijać.
Dobra, w tym filmiku, jeżeli w ogóle będzie z tego filmik, to wszystko, nic nam nie udało się złowić, niestety. Powoli się pakujemy, sprzątamy, zbieramy swoje śmieci, wszystko pakujemy do wozu. I co nie zawsze uda się złowić rybkę. Klimat fajny, teraz praży słonko. Czemu bez ryby? <laughs> Kto to wie. Jak wiecie, to powiedzcie.